Co taki smutny dzisiaj?
A, za tydzień znowu Halloween. Jak znam życie, ten psychol w czarnej spódnicy przyjdzie i znowu będzie nam robił gnój.
A może nie będzie tak źle.
Ej, ej! Wydrukujesz mi tą y, hiperważną umowę dla klienta?
Jasne, już się robi.
Dzięki. Y, Witam Was bardzo serdecznie na tym y, bardzo ważnym spotkaniu, na którym omówimy najważniejsze wyniki y, z kończącego się kwartału. Y, Może zacznę od prezentowania. Y, Zaraz wyświetlę Wam y, slajd. A to kto? Co to za dziwny halloweenowy outfit? Wywaliło Ilonę. Ej, co jest? Wywaliło Sylwię!
Cukierek albo psikus.